Marta Beck, amerykańska socjolożka, mówi, że aby kobieta mogła żyć pełnią życia w zgodzie ze sobą, potrzebuje porzucić społeczne oczekiwania i rodzinne traumy. Ponieważ trauma to mocne słowo, zamieniłam te rodzinne traumy na rodzinne przekonania, tytułowe rodzinne przekonania. I to właśnie o tych rodzinnych przekonaniach, którymi nasiąkałyśmy całe życie, a które być może już wcale nie są nasze i wcale nam nie służą, będzie dzisiejsze wideo. Zanim jednak o tym, to dwa słowa o mnie. Ostatnio dużo nowych osób przybywa na mój kanał, co bardzo mnie cieszy. Mam na imię Agata i znajdziesz u mnie treści z szeroko rozumianego rozwoju osobistego i duchowego, natomiast zawodowo podczas sesji indywidualnych i procesów grupowych pomagam tworzyć kariery i biznesy z serca, co oznacza, że ze mną możesz odkryć swoje powołanie i taki właśnie proces odkryj swoje powołanie i pracuj z radością będę prowadzić już w styczniu. Startujemy w połowie stycznia i jeśli chcesz odkryć swoje powołanie, żeby pracować z radością, bo czujesz, że zmiana Cię woła, ale nie wiesz, w jakim kierunku pójść, to szczegóły dotyczące tego procesu znajdziesz po pierwsze w opisie filmu, a po drugie w komentarzu pod filmem. Po drugie, można również ze mną dokonać zmiany zawodowej. Mogę towarzyszyć Tobie w dokonaniu zmiany zawodowej, abyś właśnie pracowała z radością i zarabiała na tym, co Ci w duszy gra. Ale jeśli już prowadzisz biznes z serca i utknęłaś i jest Ci to trudno, to także mogę Cię wesprzeć. Tyle o mnie, wracamy do tych rodzinnych przekonań. Inspiracją do dzisiejszego filmu była moja wczorajsza wizyta moich rodziców u mnie w domu. Odwiedzili mnie i zaczęliśmy rozmawiać na temat mojej zmiany zawodowej i konsekwencji <laughs> wynikających z tej zmiany. Ci, którzy są na moim kanale jakiś czas, to wiedzą, jak ta zmiana wyglądała. Dla osób, które nie wiedzą, to tak dosłownie w dwóch zdaniach. W 2022 roku porzuciłam po blisko 20 latach pracę na etacie po to, by właśnie prowadzić swój własny biznes i pomagać ludziom dobrze żyć bardzo, bardzo ogólnie. I żeby dodać kolorytu, to ostatnią posadą, którą miałam, to było stanowisko Rzecznika Funduszy Europejskich. Byłam panią dyrektor w ministerstwie, więc dosyć wysoki ten stołek, który porzuciłam. Prestiżowa praca, dobre stanowisko, niezłe pieniądze, a ja poszłam jednak mimo wszystko za wołaniem swojego serca i tej zmiany dokonałam. I to było, słuchajcie, dla moich rodziców i w ogóle dla wielu bliskich mi osób szokujące, ponieważ dla mojego otoczenia i dla środowiska, w którym wyrastałam, to miejsce, do którego ja doszłam zawodowo, czyli ta posada dyrektorki w ministerstwie, to była szczytem marzeń. I ja całe życie nasiąkałam tym, że to jest jakiś Eldorado, że jeżeli uda mi się to osiągnąć, to ja już złapałam Pana Boga za nogi. I gdzieś podświadomie, bo tak świadomie to nie tworzyłam takiej kariery, żeby dojść do tego miejsca, żeby być panią dyrektor w publicznej instytucji. A pewnie część z Was się domyśla, mój tata był dyrektorem w publicznej instytucji, więc to było takie, no zobaczymy, zobaczymy, jak Agata tutaj to ogarnie. Takie nawet trochę miałam poczucie, były czasami konkursy, kto wcześniej zostanie tym dyrektorem w takim sensie, że mój tata miał tam, nie wiem, 30 parę lat, a ile ja będę miała lat, jak zostanę tym dyrektorem. I ja myślę sobie, że gdzieś podświadomie, no, szłam tą drogą. I uwierzyłam w to, i o tym są właśnie te rodzinne przekonania, że to będzie dla mnie szczyt mojego szczęścia, spełnienie moich marzeń. I ku mojemu zdziwieniu, gdy już tam doszłam, później niż mój tata, trudno, <laughs> gdy już tam doszłam, okazało się, że to wcale nie jest spełnienie moich marzeń. Że to wcale nie moje. Że tak naprawdę ja się cieszyłam tą pracą przez rok, a potem nagle się okazało, że ja zaczynam jakiś dyskomfort odczuwać, jakąś pustkę, że to w ogóle nie tak, to w ogóle nie ta droga. I zobacz sobie, no bo ja akurat opowiadam Tobie o tych rodzinnych przekonaniach na tym przykładzie, tym takim zawodowym przykładzie, bo tak jak mówię, on był dla mnie inspiracją do nagrania tego filmu, bo to taka świeża dosłownie z wczoraj sytuacja. Ale zobacz sobie, jak często jest tak, że my idziemy w życiu jakimiś drogami, które w ogóle nie są nasze. Jak my wierzymy w coś, co nawet być może na pewnym etapie życia było nasze, ale co dzisiaj już nasze nie jest. Co nie jest w zgodzie z tymi wersjami nas, którymi jesteśmy dzisiaj. Bo jeśli jesteś na moim kanale i oglądasz moje filmy, no to jesteś w rozwoju osobistym, duchowym. Ja nie mam innych widzów. Więc idę o zakład, że ty nieustannie, tydzień za tygodniem, miesiąc za miesiącem, rok za rokiem stajesz się inną wersją siebie. I jesteś coraz bliżej siebie, bo taki to jest proces. Coraz bardziej wracasz do siebie i coraz częściej najprawdopodobniej odkrywasz, że droga, którą szłaś do tej pory, nie była twoja, że droga, którą idziesz, nadal nie jest twoja, że uwierzyłaś w coś, co w ogóle nie jest prawdą o tobie, o ludziach, o świecie.
I teraz zrób sobie taki rachunek sumienia dzisiaj, <laughs> w momencie, w którym oglądasz ten film. I taki jeden przykład sobie podaj. Jeden, nawet jeden. W co ja uwierzyłam? Co wyniosłam z domu, co mi było opowiadane, co już nie jest moje. I zobaczcie, ja cały czas nasiąkałam, że publiczna instytucja, super, najlepsza posada, państwowa, stabilna, bezpieczna. No, może szału nie będzie, jakiś tam nie wiadomo jakich pieniędzy się nie zarobi, może trochę taka ustrukturyzowana i sztywna, no ale lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu. Znacie to powiedzenie, idiotyczne zresztą moim zdaniem. I ja w to uwierzyłam. A później się okazało, gdzie ta radość, gdzie to spełnienie? Nie ma. Nie ma. I wiecie, moi rodzice, jak ja dostałam tę posadę, wygrałam konkurs na Rzecznika Funduszy Europejskich i zostałam panią dyrektor w ministerstwie, to moi rodzice skakali z radości i mówili mi, super, proboszczówka do emerytury to możesz być. No chyba jednak nie. I zobacz sobie, na ile to z tobą rezonuje teraz. Być może to też ta zawodowa historia jest o tobie, że ty jesteś w jakimś miejscu, bo ktoś ci powiedział, bo ty nasiąkałaś, że to jest wspaniałe, że to jest kraina po prostu pełna tęczy i jednorożców. A ty czujesz gdzieś wewnętrznie, że woła cię coś innego. I jeszcze raz, jak czujesz, że woła cię coś innego, to zapraszam, ale nie wiesz, co to jest, to zapraszam cię do tego procesu Odkryj swoje powołanie. To będzie przepiękny proces, ja trochę już się jaram w zasadzie na niego, chociaż jeszcze mamy ponad miesiąc do startu, bo on będzie połączeniem coachingu i duchowości, mentoringu mojej historii i duchowości. Z jednej strony będą takie twarde, realistyczne narzędzia, a z drugiej strony będziemy medytować, będziemy się łączyć z Twoimi najgłębszymi pragnieniami, z którymi być może nigdy się nie połączyłaś. Bo być może na jakimś właśnie poziomie Ty wciąż wierzysz, że ta droga, którą idziesz, jest dla Ciebie najlepsza. I jednocześnie nie ma radości, nie ma spełnienia, jest coraz więcej smutku, jest coraz więcej frustracji. I wiecie, ja znam całą masę takich historii, gdzie taka długoletnia frustracja życia nie swoim życiem i podążaniem nie swoją drogą, wiecie, ta frustracja, która przez lata się ciągnie, bo to przecież nie znika.
To przecież nie zniknie tak po prostu. Wiecie, prowadzi do coraz gorszego samopoczucia, do coraz gorszych, coraz trudniejszych emocji. Bardzo często przekłada się to na ciało. Ja mówiłam o tym w tym filmie 6 oznak, że nie żyjesz swoim życiem, że pogarsza się nasze zdrowie. I ja znam całą masę przypadków, gdzie po prostu kończy się to chorobą. I wiecie, to co ja bardzo słyszę często od kobiet też, które ze mną pracują, też to słyszałam od kobiet, które były na moim webinarze, który prowadziłam w październiku, że wszystko inne jest ważne. Potrzeby dzieci, potrzeby partnera, potrzeby starszych rodziców, a ja jestem na samym końcu. I kiedyś o sobie pomyślę. I że te kobiety mi mówią, że one nie mają 5, 10, 15 minut dziennie dla siebie. Zastanów się, czy to ci służy. I czy tak naprawdę tak chcesz żyć. I oprócz tego, że wiecie, że tym osobom, które nie idą swoją ścieżką, towarzyszy ta frustracja, która później prowadzi do poważniejszych konsekwencji. To jest też tak, że jak my się poświęcamy i wiecie, żeby nie było, been there, done that. Ja też przez lata się poświęcałam. To potem jeszcze dodatkowo jest tak, że z czasem zaczynamy czuć złość wobec tych, dla których się poświęcamy. Znacie tę historię. Być może ostatnio mi koleżanka, rozmawiałam z koleżanką i ona mówi, że jej mama, starsza już dzisiaj kobieta, do tej pory jej dzisiaj wypomina, tak? A tak się dla ciebie poświęciłam. Nikt nam nie podziękuje za to poświęcenie. I też słuchajcie, poczułam, że potrzebuję to powiedzieć, więc to powiem. Że ja bardzo uwierzyłam w to, trochę taka rywalizacja z rodzicem mi się w pewnym momencie włączyła. Wiecie, że ponieważ u mnie było takie, a zobaczymy, kiedy Agata będzie tym dyrektorem, że ja bardzo uwierzyłam w to, że gdy już dojdę w to miejsce, które wymarzyli dla mnie tak naprawdę moi rodzice, a nie ja sama. Że gdy już będę tą panią dyrektor w tym ministerstwie, to że to będzie meta. A ktoś kiedyś powiedział, i wybaczcie, ale nie pamiętam kto, że miejsce, w którym kończą twoi rodzice, jest miejscem, w którym ty zaczynasz. Dobra, i mam teraz ciarę, jak to mówię, więc to jest ważne. Jeszcze raz. Miejsce, w którym kończą twoi rodzice, jest miejscem, w którym ty zaczynasz. Ja dopiero od niedawna mam tego pełną świadomość, że to, że ja doszłam w to miejsce, gdzie doszedł mój tata, było dla mnie tylko początkiem, a nie końcem drogi. I faktycznie na koniec wrócę trochę, takie koło zamknę, klamrę zamkną. Zobacz sobie, bo trochę mówiłam o tych oczekiwaniach rodzinnych, ale też trochę o tych społecznych oczekiwaniach, nie? O tym, że będziemy się poświęcać, że jesteśmy mamami, że jesteśmy żonami, że jesteśmy córkami, no to potrzeby innych ponad naszymi potrzebami. Trochę też chcąc, nie chcąc, jakoś tak wyszło, że do tych norm społecznych, różnych oczekiwań społecznych też nawiązałam.
Więc żeby zamknąć to klamrą tak właśnie na koniec, to zachęcam Cię dzisiaj do tego, żebyś się przyjrzała temu miejscu, w którym jesteś i gdzie, w jakim miejscu, w jakim obszarze życia te normy społeczne i te rodzinne przekonania i te oczekiwania społeczne i rodzinne zatrzymują Cię w miejscu. Nie pozwalają Ci pójść dalej. I na samiusieńki koniec jeszcze powiem Ci takie zdanie, które dzisiaj rano przeczytałam na Instagramie i aż po prostu ciary miałam na całym ciele. Że pytanie nie jest takie, kto Ci pozwoli. Bo zobacz sobie, na czyje pozwolenie czekasz? Mamy, taty, męża, siostry, społeczeństwa? Pytanie nie jest, kto Ci pozwoli, tylko pytanie jest takie, kto Cię zatrzyma. I znowu mam ciary. Więc dla części z Was to będzie ważne. Kto Cię zatrzyma? Komu pozwolisz się zatrzymać? Komu pozwolisz decydować, by iść nie swoją drogą? I w co uwierzyłaś takiego o sobie ludziach, o świecie, co dzisiaj Ci już nie służy i co już nie Twoje, bo stajesz się kobietą mocy. Idę o zakład. Dobra, koniec na dzisiaj. Jeśli sesje indywidualne ze mną to coś, <laughs> zaplułam się, to coś, co z Tobą rezonuje, to zapraszam, namiary na mnie jak zawsze w opisie filmu. Jeszcze raz serdecznie też zapraszam. Boże, chyba się zmęczyłam, że tak nie mogę się wysłowić. Zapraszam Cię do procesu Odkryj swoje powołanie i pracuj z radością. Link do oferty w komentarzu pod filmem i w opisie filmu. No i przede wszystkim zostań ze mną na kanale. Do zobaczenia kolejnym razem.